Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj rozpoczynamy swoją przygodę z Cywilizacją sześć. Wyszła w dwa tysiące szesnastym roku i zaczynamy sobie wszystko od nowa. E, gramy w grę jednoosobową, oczywiście jest wieloosobowa. E, mam parę dodatków, w sumie sztormy, nie sztormy, jakieś budowle, bo kiedyś były za darmo. Dobra, jeżeli wciśniemy graj teraz, mamy losową, e, przywód-, losowego przywódcę, którym startujemy. Ja oczywiście chcę stworzyć grę z własnymi ustawieniami, ustawieniami i szukamy Jadwigi, bo chcę być Polską. Tutaj mm, mamy średnie takie książę, taką czwartą, jakby czwarty poziom trudności. Mamy wybierz prędkość gry zwykły, rodzaj mapy kontynenty możemy wybrać, a możemy wiele więcej tutaj. E, kontynenty, tutaj wiele małych wysepek z kilkoma większymi wyspami. Powiem wam szczerze, że kontynenty, kilka dużych kontynentów, ewentualnie mm, mapę Ziemi z zasobami, terenem, jego cechami, z historycznym naszym położeniem. No, myślę, że możemy wybrać po prostu olbrzymią Ziemię. To będzie najlepsze. Okej, włączamy barbarzyńców, intensywność katastrof, tak średnio, bo są w dodatku moim, czyli że są katastrofy i inne rzeczy dodane, jest kongres. Mamy tutaj e, nasz pierwsze, pierwszą styczność. Najgorsze jest to, że nie ma chyba, e, nie ma, nie ma, moi drodzy, Yy, shit. Samouczka. Yy, I powiem wam tak. Steruje się myszką. W A S D w ogóle nie działa, żadne, żadne tego typu rzeczy. Po prawej stronie na dole mamy badania, mamy informacje o naszych, tutaj jak klikniemy na wojowników lub osadników, zaraz wam wytłumaczę, co ja wiem, a czego się uczymy. Mamy po lewej stronie badania, czyli albo jest to garncarstwo, górnictwo lub hodowla zwierząt, która z czasem się jakby to rozwija. Mamy drzewo idei, czyli mamy kongres prawny, tutaj mam nieukryte, no i widzicie, idzie sobie to dalej. Mamy kongres prawny, czyli w sumie to, co przed chwilą włączyłam. Mamy po prawej stronie u góry informacje o Jadwidze, mamy rankingi światowe, postęp epoki, raport i tak dalej, ale nie mamy samouczka. Więc pierwsze co? Odkryliśmy nowy kontynent, jest to Europa, wiadomo. Mamy teraz tak, osadników, które musimy umieścić. Mamy przebudzić ich i umieścić. Czekajcie. Nie mogą ich tu. No tu nie mogą. Nie chcę tu ich. Przebudzenie, stwórz szyk osadników i anuluj. No, raczej bym chciała, żeby oni sobie tutaj przeszli, no ale... Dobra, a ci? Aha, bo tak, bo ja mam ruchy na turę. No ro, jasne, tak. Boże, Polska wojownicy. Musimy osadników wziąć, żeby się gdzieś zbudować. No tutaj mamy pszenica, dodatkowy zasób, mamy rtęć, mamy doradca, mówi coś tam, mamy bursztyn, wymóg żegluga, hodowlę zwierząt. No w sumie dobra, to się przebudzimy tu, tak? I się... Dobra, czekajcie, zobaczcie. Następna tura. No i czekamy sobie. I mamy tak. Jednostka czeka na rozkaz. No i możemy zasiedlić założenie miasta, więc założymy sobie miasto. Więc Eureka, zdobycie miasta na wybrzeżu pozwoli twojej cywilizacji uzyskać nieco wiedzy na temat poruszania się fal. Udało ci się rozszerzyć informacje. Dobra, no i mamy tutaj nasze miasto. Naszym miastem jest Kraków. Nic obecnie nie robimy, więc tutaj mamy taki czas, czyli ile jakby tur chyba będzie, ile czasu potrzebujemy, zalecane. Mamy nawet takie coś, więc wojownicy sobie weźmiemy. Nie, w sumie bardziej zwiadowcy by nam pasowali. Czekajcie, nie. Zwiadowcy. Weźmiemy. E, teraz wybierzemy badania, czyli górnictwo, hodowla zwierząt. To, by, to jest chyba lepsze moim zdaniem. No i tutaj dajemy tych naszych yy, naszych wojowników. Następnie kończy się nasza tura, ale jeszcze chciałabym poklikać, co tu mamy. Mamy hodowlę zwierząt właśnie w tej ideologii i tutaj robi się żegluga, ale my robimy osiem tur musi minąć, żebyśmy mogli hodowlę zwierząt wyrąbać. Dalej, tutaj będziemy mogli w pewnym momencie kup pole, zmień produkcję w mieście, no ale nie chcę, tylko chcę właśnie, żeby mi robili zwiadowcę, bo zwiadowca będzie nam potrzebny, czyli w sumie tak naprawdę w tym momencie możemy kolejny raz zakończyć turę. Mamy przyspieszenie technologii, jednostka nie może się... No i teraz mamy, jak widzicie, zaraz wam pokażę, mamy ten Kraków i mamy siedem tur do e, zwiadowcy. Co możemy w tej turze zrobić? Tak naprawdę chyba nic, kurwa. <clears throat> Co mamy? Mamy i drzewo ideologii, mamy religię, czyli nie mamy wyboru religii, mamy tutaj klimat, jaki jest u nas, więc w sumie tak naprawdę nic się tutaj nie dzieje. Mamy gubre, gur, gub, aż kurwa, gubernatorów i możemy ich przypisać chyba do jakiegoś tam miasta, więc tutaj mamy pięć tur, mamy planistka, cechmistrz, wybicie, zaopatrzenie, przemysłowiec, wykonawca, gospodarstwa leśna. Hmm. Powiem wam, na razie nie będziemy tego wyznaczać. Więc w sumie w tej turze co my możemy więcej zrobić? Możemy po prostu zobaczyć, co tam dalej jest. Mamy następną turę. I następna tura nam się tu rozwija. W ogóle mapy możemy zobaczyć. Zobaczcie sobie, tu jesteśmy my. I na razie chyba tylko tyle możemy zwiedzić. No to fajnie. Świetnie. Mamy Kraków w rozbudowie. E, co tutaj mamy? E, może, co możemy dalej zrobić tutaj? W sumie, aha, czyli jak mamy już oga- ogarnięte, to tam nam się tak bierze, o, w zakryciu. Dobra, następna tura. No i co? I następna tura, bo oczywiście tutaj nam nic to nie daje, prócz tego, że...
Niech wolno
Widzicie? Doradca.
Odkryliśmy miasto-państwo.
Odkryliśmy miasto państwo. Nawiązuje...
Nawiązanie z nim stosunków dyplomatycznych z pewnością przyniesie korzyści naszemu imperium. Może powinniśmy wysłać tam emisariusza?
mi będzie
Mamy tego doradcę.
Istnieją różne rodzaje miast-państw, a każde z nich odwdzięczy się.
złożyć hołd pełen szacunku i podziwu dla tak pożądanego niegdyś Matterhornu, nim ostatnie promienie słońca opuszczą go, by ozłocić wynioślejsze i odleglejsze szczyty.
Odkryto cud natury. No okej, dobra. Dobra.
Osiągnięcia naszej cywilizacji przejdą do historii i będą wspominane przez wiele przyszłych pokoleń. Dzięki nim wkroczyliśmy w złotą erę, unikając mroków ciemnego wieku.
No i ja jestem samouczek, ale na początku tak naprawdę nikt nie wie, co ma robić, nie? Odkrycie cudu natury uświadomiło ludziom majestat wszechświata i rozbudziło w nich inspirację. Udało ci się poszerzyć wiedzę o astrologii. No i super.
To tak, tu jest kongres, który nam się chyba zbliża. Tu jest hodowla zwierząt, która nam się kończy. No i co? Możemy, e, nie będziemy z nimi walczyć, moi drodzy, tylko e, jak widzicie mamy, to jest nasze państwo tak naprawdę tutaj. Musimy je poszerzać, stawiając e, nowych osadników bodajże. A nie będziemy się bić, prawda? My się nie chcemy bić. To są niebiescy, bo no nie.
Nasi ludzie wiedzą, że ten nowy zasób może być ważny ze względu na jego zastosowanie w tworzeniu pewnych jednostek wojskowych, więc zaczęli gromadzić go z myślą o przyszłości. Powinniśmy zarządzać użyciem tego zasobu w celu jego jak najlepszego wykorzystania.
Osobiście lubię świnie. Psy nas podziwiają, koty lekceważą.
No, badania zakończone. Hodowla zwierząt. Odblokowane. Mamy pastwisko, obóz, konie.
Świnie traktują nas jak równych sobie.
No i w tym momencie y, musimy zobaczyć nowe, ma, nowe badanie y, tutaj y, utworzyć, więc garncarstwo na, um, utworzymy. I jeszcze jedna kwestia, tu mam natrafić na nowe miasto, państwo, nowe zadanie od miasta, wyszkół łuczników, ok, i odkryto nowe kolonie. No i teraz mamy tak, zmień produkcję w mieście, ale dalej produkujemy tego zwiadowcę. I tutaj mamy tak, kupić pole, możemy kupić pole następne, ale potrzebujemy tutaj zasobów, potrzebujemy dziesięciu jeszcze monet takich złotych, bo tutaj mamy chyba, o tak, monety, mamy pięć budowli. Zarządzaj obywatelami. Również możemy, właśnie o tym zapomniałam w ogóle całkowicie, że możemy tych obywateli, których mamy, przełączyć, żeby oni się skupili na produkcji danego, czy możemy tu, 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 tam. Więc yy, jak na razie może po prostu damy, żeby, co, kukurydzę mieli tutaj, żeby to było. Dalej, yy, mamy zarządzanie obywatelami, to wyłączymy. Dokonać zakupu za złoto. Też możemy kupować pomniki i inne takie rzeczy. I mamy zmień produkcję. Zapomniałam o zarządzaniu obywatelami. To też jest bardzo ważne, żeby właśnie móc y, więcej tutaj działać. Ale no niestety aktualnie ja nie, nie pamiętam dokładnie, jak to się robiło. Zobaczymy w dalszej e, części gry, co możemy dalej zrobić, bo tu jest historia tej Jadwigi i w ogóle co jest fajne i co jest lepsze. Dobra, gdzie nasi są? Gdzie są nasi? Tutaj panowie, bo mi gdzieś uciekło. Gdzie moje jednostki? Tu jest Kraków.
Dobra. Z tego wychodzimy. Tu są moje jednostki. Więc z nimi się przejdziemy w ogóle. O, tutaj zobaczymy, jakie są e, zbadane te ścieżki. Dobra, i teraz oni idą na, za nami? Czy oni nas będą atakować? Mam nadzieję, że nie.
Jednostki przeznaczone do rekonesansu jak zwiadowcy są wyjątkowe, ponieważ mogą zdobywać doświadczenie poprzez eksplorację i odkrywanie nowych części świata.
No właśnie, i mamy teraz zwiadowcę. I ten zwiadowca sobie może tam zwiedzać i zobaczyć, co mamy, jakie jednostki, gdzie, co i jak. I to jest fajne, bo on może też nam coś chyba robić. Produkować, z tego co pamiętam. Nie, nie chcę, nie chcę pomnika teraz robić. Pomniku. Ja bym chciała... Mm, tak, budowniczych, żebyśmy mogli robić. Mm. No tutaj teraz oni, niech nam stoją. No i zwiadowca niech idzie tam, w tamtym kierunku. Mam następną turę i co? I zwiadowca nam tu odkrył, tak? Dobra. To idź.
Nasi sąsiedzi z miasta państwa wysłali do nas prośbę. Jeśli zrobimy na nich wrażenie, na pewno hojnie nas wynagrodzają.
Dobra, jaką prośbę? Twoje kontakty z nimi możesz ust pomysłów na sposób zarządzania twoim ludem. Udało ci się poczynić naszą... Okej, i tu mamy Brukselę, tu mamy Bolonię, więc to są państwa, które mają, e, widzicie, dwa populacja. My mamy populację chyba jeden. Także oni mają wyższe są, tu mają dwa. Musimy zdobywać to wszystko, żeby się rozszerzać. Tu mi się rozszerzyło, widzę, okej. Mi się buduje, kup pole. Możemy już kupić pole? Możemy kupić pole. A gdzie mam to złoto? Aha, złote tutaj mam. Dobra, albo kupujemy pole. No chyba to będzie najlepsze moim zdaniem, nie? Albo w ogóle nie kupujemy tego pola i na razie wyrąbane, co? A, możemy tak zrobić w sumie. Na razie nie kupujemy tego. E, mamy zarządzaj obywatelami. Mamy jakby dwóch obywateli chyba. Więc... Dlaczego ten jest zablokowany? Tu, tu. A, tu nie może? Może. Tutaj też może. No to niech mi to produkuje. Okej. Dobra, gdzie jest mój zwiadowca? No to niech idzie teraz tu zwiadowca. Niech tam odkrywa. Eee, chyba nie. Zrobimy im, żeby oni sobie po prostu tutaj stali. Czekamy na następną turę, aż nam się ruszy nasz ukochany tutaj e, zwiadowca. Teraz tak, mamy przyspieszenie. Dobra, tutaj mamy nowe zadanie. I co mam zrobić? Zbuduj plac rządowy.
Ale da się tutaj, jak to było? Doku, dokonać no za wiarę w ogóle nie mamy. Pomnik, nie, rządowy coś tam mamy zbudować. Ale to dopiero mi się wydaje, to będzie nam się jakby mnożyć. Pomnik robimy. W takim razie dwanaście tur nam potrzeba, żeby zrobić e, pomnik. I siedem tur do kongresu. Więc coraz więcej nam to idzie. Dobra, następna tura. Niech nam tam tamten wszystko ogarnia, gdzie co jest. Oni będą nas napadać? Raczej chyba nie. Nie powinni.
Nasi odkrywcy znaleźli nową, przyjaźnie nastawioną wioskę plemienną. Zalecam wysłanie zwiadowców, by ją zbadać.
No niech idzie.
Nasze miasto wciąż się bogaci. Ludzie żyją w dostatku i jest ich coraz więcej.
Jeszcze żaden człowiek nie zostawił namoczonej.
No i garncarstwo dało radę. Więc teraz potrzebujemy nowego badania, bo jest ono ukończone. Mamy drzewo, w którym możemy astrologię, żeglugę, mamy garncarstwo, gór, górnictwo. Więc y, rozpoczniemy górnictwo po prostu jako badanie. I lecimy z następną turą. Mamy nawiązanie kontaktu. Odkrywcy polskie jako pierwsi przedstawiciele jednej z niewielkich. Dobra. Spoko. No i sobie odkrywamy. Zobaczymy, co tam jest. Tutaj mamy konie, zasób strategiczny. O cholera. Dobra, gdzie jest moje państwo? Mm, kupimy pole. Ja chcę tutaj iść. Albo dobra, tu. I potem na trufle pójdziemy. Dobra, robimy, robi się dalej ten pomnik. E, ogólnie możemy zrobić osadników i utworzyć kolejne miasto, które będzie nam wszystko ogarniało. Bo też się tak da zrobić. Tutaj trufle.
Wprowadzenie w ramach ustroju nowych doktryn może przynieść wielkie korzyści.
Powiedz mi więcej. Doktryny mają ważny wpływ na rozgrywkę, a niektóre zwiększają wydajność produkcji, dochody i tak dalej. Mhm. U, możemy doktryny, bo mamy kongres, tak? Więc możemy tak, doktryny gospodarze jeden, czyli chyba tych możemy i tutaj dowolnie jaką chcemy. Mamy jeden złota do wiary, zestaw stolicy. O, tak. I to damy tu. I zatwierdź doktryny. Tak, nasze doktryny z-, za-, zrobione zostały. Zobaczmy, co tu jest. Pójdzie w tą stronę. Jak coś, co to jest? Aha, kongres. I teraz możemy, możesz, musisz wybrać ideę, której, ku której chcesz, e, o matko, dążyć.
Hmm. Dobra, mamy tutaj tradycję wojskową. Niech sobie ona będzie. Otwórz drzewo genealogiczne. Ech, nie da się tego przesunąć? W tą stronę. Tura siedemnasta jest. O matko, tu mamy siedemnastą turę dopiero. Mamy tutaj. No cóż, dobra. Lecimy dalej. Turami. E, oni nas, prawda, nie będą atakować, prawda?
Nasi obywatele wierzą w twoje mądre rządy. Zaczynają jednak również wierzyć w istnienie siły wyższej. Myślę, że warto.
Okej. Mamy górnictwo. Super. Pismo, obróbka, mularstwo, łucznictwo, koło. Pismo. Lecimy w pismo teraz. Dobra, a ten pomnik się dalej robi? Dalej, jeszcze dwie tury zostały, żeby pomnik nam się wybudował. Świetnie. Już nam tam zwiadowca też odkrywa. Tutaj też będą potrzeb- potrzebujemy nowych osadników, żeby oni nam tutaj, nie wiem, się osadzili z tej strony. To by było fajnie. Żebyśmy zbudowali, bo na razie nasz, nasi wojskowi tam nie myślą. Wybierz produkcję. Dobra, zakończyło się. Mamy, mamy tam y, pomnik. Super. I to gdzieś widać w ogóle ten pomnik, czy nie? Po prostu sobie tak jakoś jest gdzieś, bo jest, ale go nie ma. Okej. Dobra, teraz mamy spichlerz, budowla. E, weźmiemy sobie tak, osadników zalecamy, bo musimy zbudować tam nowe... Dobra, zobaczmy tutaj. Są nasi? Co to są? O nie, mamy barbarzyńców. Proszę mi tutaj e, przebudzenie. I tutaj być fortyfikację ustawić. I on sobie tam niech idzie. Następną turę wrąbiemy. Jezu, ta gra to normalnie pomału do celu, nie? Dobra, mamy tam odkrywanie, już mamy miedź. Tutaj mamy naszą rtęć, ale nie mamy tego szlaku. Następna tura. Ja wszystko z następną turą biorę. Dobra, tutaj iść dookoła. Odkryjemy sobie całą tutaj tą mapę jakby. I teraz tak, następna runda. Mamy porażka, nieznany gracz został pokonany. Ale to nie nasz. To nie nasz. Więc jest dobrze, możemy się cieszyć. Dobra, pismo mi się kończy. Tutaj budowa jest sześć razy jeszcze. I tutaj już lody są. Tak, może być w tą stronę.
I na czym by się jeszcze skupić? Bo możemy kup pole, bo już mamy osiemdziesiąt trzy. Zaraz, kup pole. Kup, kup, kup. Ile mamy w ogóle populację? trzy, czyli możemy ustawić trzy chyba do produkcji, z tego co pamiętam. Dobra, osiemdziesiąt, to chcę te trufle. No i teraz tutaj. I mamy tak, trzech. Czyli teraz pyk i chcę tego jednego tu, ale tu wymagamy żeglugi, no to nie. E, może być tak w sumie. Niech tak będzie. Do produkcji, dokonaj zakupu za złoto. Jak na razie wszystko spoko.
Zdobyliśmy niedawno zaawansowaną wiedzę z zakresu planowania miast. Tworzenie w nich dzielnic może być o wiele bardziej zyskowne niż budowa.
Jak się dzielnice? Podobnie jest. Hmm. Liczba dzielnic możliwych do wybudowania, wybudowania w danym mieście zależy od wielkości jego populacji. Jedna dzielnica przy jednym, dwie dzielnice przy czterech. Jak się buduje? Okej. Dobra, badania nad pismem zakończone. Mamy obróbka brązu, łucznictwo, koło, astrologia, łucznictwo. Dobra, ale teraz tak. Tutaj jeszcze tak zobaczę. Mamy pięć osadników. Możemy kampus potem wybudować, bo to, co jest zalecane, najlepiej w sumie, żeby było robione. Możemy też zakupić za tutaj y, złoto, ale no wiecie, jak jest ze złotem. Y, raz jest, raz go nie ma. Amba Fatima, gdzie ty idziesz? Idź mi tam gdzieś. O, dobra. No i mamy kolejną turę, bo chcemy jak najszybciej to ogarnąć, żeby faktycznie to miało tutaj sens. Dobra. Teraz co? Jednostka potrzebuje rozkazów. No ta zostanie uśpiona. No idziesz tam. Więc dalej. Góra dalej. Tutaj odkrywa ważne tereny, ale nie mamy żeglugi, więc musimy to odkryć. Tak naprawdę ta, ta gra głównie skupia się na tym, żeby rozegrać to i odkryć jak najwięcej. Okej, czy my mamy jeszcze coś? Nie, mamy tak, ustrój, który robimy, mamy czterdzieści osiem. Okej, mamy... I mamy jedną turę do tego, żeby osadnicy nam się zrobili i zrobimy ich tutaj, bo tu są konie. Pędzą konie po betonie. No i mamy osadników. Idziemy sobie tutaj. Bo, wy, bo tu są konie, ja chcę tam. Tutaj, żeby szli. Produkcja. No i pierwsze co? Weźmiemy sobie kampus. I teraz kampus gdzie?
Tu daję naj, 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 najwięcej. Fajnie, mamy kampus, się buduje tutaj. Ile tych tur? trzynaście. No to powodzenia. Dobra, ty sobie tam jesteś, to gdzieś tam sobie idź. Ten zwiadowca jest dobry, bo przynajmniej może coś robić. Dobra, mamy osadników, którzy sobie też tam idą. To jest super sprawa.
Odwaga to bycie jedyną osobą.
Mamy zmień dok- doktryny. Kurwa, tego generała można ustawić. No, gubernatora tego miasta jakby. Poczekajcie, gdzie to było? Religia nie. Drzewo... Tu łucznictwo się robi. Religia nie. Tu. Wielcy ludzie? E, e. E, e. Gubernatorzy. Aha, czyli ja ich nie mogę jeszcze wziąć. Aha, no dobra, dobra, dobra. Daję bazę. Musimy wybrać tutaj ideologię, czyli tra... A, mistycyzm. A dlaczego by nie? Niech sobie mają. Okej. A ty nam zrobisz tutaj teraz dojście. Dobra, i następna tura i jedziemy, bo oni tam dojdą do tego, tego. No nie, kto to jest?
Niech moce zła popadną w konfuzję, gdy twoja strzała będzie lecieć do celu.
Mamy łuczników. Będziemy mogli łuczników i świątynia Artemidy. Super. Otwórz drzewo. Co my tu mamy? Łucznictwo. Możliwość usunięto mokradeł. Mamy obróbka brązu. Mamy koło i murarstwo. Koło. No ale w tym odcinku to już będzie wszystko. Troszeczkę się rozwinęliśmy. Mamy Kraków, drugich osadników. W następnym odcinku będziemy tworzyć sobie tutaj kolejne miasto i poszerzać siebie. Także ja Wam bardzo dziękuję i życzę powodzenia.